Dzień dobry, z tej strony Wiksa. A więc dzisiaj robimy taki teścik oryginały versus zamienniki. Zobaczymy, czy uda mi się odgadnąć. Będziemy robić test na ślepo, więc ja nie będę widzieć, który jest który. Jestem mega ciekawa, które mi się uda odgadnąć. Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że to w ogóle powinno być proste, że raczej odgadnę większość, ale może być to bardzo złudne i tak naprawdę może się nie udać odgadnąć ani jednej rzeczy. Także zaczynajmy teścior.
Mochi.
Dobra, sięgam. Uuu, ale się trochę przykleja. Ten to taki trochę chyba gorszej jakości, bo jakby już chciał się rwać. Dobra, próbuję. Jest ciągnące, fajne. Jak kiedyś właśnie jadłam soti, to ono takie nie było. Było bardziej kruche. Pamiętajcie jednak, że wszystko, co powiem w tym filmie, jest moją opinią. Wiadomo, że wam mogą smakować inne rzeczy niż mi. Sam lód mango też jest na pewno bardziej słodszy, ale ten mi chyba bardziej smakuje. Wiem też, że w soti czuć trochę takie kruszonki lodu, ale może one się rozpuszczą. To wydaje mi się, że jest Marletto. A teraz spróbuję drugiego. Zdecydowanie wydaje mi się, że to było Marletto. Hmm, o kurde. To jest na pewno o wiele gorsze. Teraz mam takie, w sumie zastanawiam się, czy na pewno tamto to było Marletto, bo ludzie zawsze pisali, że to te soti były lepsze, te Marletto były niedobre, a tutaj to jest bardzo niesmaczne. Jakbym miała się sugerować tym, które jest lepsze, że jakby oryginał, no to to mi bardziej smakuje. Wydaje mi się, że pójdę za pierwszym głosem, czyli to jest Marletto, a to jest Soti. Mogę otwierać, tak?
Mhm.
O kurde, zgadłam! Ej, to o wiele lepsze są te Marletto. A ludzie właśnie pisali, że te Soti są takie dobre, że te Marletto, mango to są bardzo niedobre. A jak ja spróbowałam tego, a porównałam do tego, to naprawdę te było o wiele lepsze, aczkolwiek też słodsze.
Nie po tym.
It's the police, drop all your weapons.
Wiem, o co chodzi, to jest Bounty. Dobra, wydaje mi się, że już po kształcie rozpoznaję. Mimo że bardzo podobne do Bounty, to... Znaczy smaku to bardzo podobne, chyba prawie się nie różni. To bardziej słodkie i w kształcie chyba się różni. Więc wydaje mi się, że od razu wiem, że to jest podróba. Teraz to. Chociaż to też bardzo słodkie, to wydaje mi się, że to jest Bounty, to jest podróba. I też wyczuwam to po prostu po kształcie, że Bounty jest takie bardziej okrągłe, a to jest takie po prostu kwadratowe. Po smaku trochę to czuć, ale też nie wiem, czy te mi trochę bardziej nawet nie smakuje. No.
Zgadłaś.
Tak, było wyczuwalne. To było prościutkie. Też będziesz porównywać?
Jestem głodny.
Nie karmimy tutaj osób z produkcji. I need a dollar, dollar, dollar is what I need, baby.
<laughs> Od razu czuć, że to jest kinderek oryginalny, a to jest kinderek nieoryginalny, bo ma inne w ogóle tutaj strukturę, ale dajmy taste check, który będzie lepszy, może podróba będzie lepsza. Mega dobre w smaku. On smakuje jak kinderek dosłownie w smaku. Jezu, gdyby nie ta struktura, to ja bym na pewno nie zgadła. No dobra, ten taki bardziej kinderkowy. Ale jakby ktoś mi dał tego, miałoby tą samą strukturę jak to, bym chyba nie zgadła. Prawie taki sam. Oba mega dobre. Macie też różnicę ogromną w cenie. A za taką cenę to już chyba bym wolała zjeść tego nieoryginalnego. Dobra, może się pomyliłam, chociaż wątpię, mogę odkryć opaskę? No, czyli to są oryginalne, to są nieoryginalne. Także jak najbardziej możecie kupować te. Smakują bardzo podobnie. No to wiadomo, bardziej taki kinderowski posmak, on też jest dobry. Ale no, od razu odgadłam też przez tą właśnie strukturę. Jakby I'm shocked, że ktoś odwzorował kinderki tak idealnie. Ale wydaje mi się, że wiem, co to będzie po tych, po szelestach. Czy to będą chipsiki? Tak, zapachniało chipsami.
What? Bro, what are you talking about, man?
Dobra. Spróbuję nie patrzeć tak bardzo na strukturę, od razu biorę. Dobra, biorę od razu w ogóle. Ej, to nie są chipsy. Jak to? A co tam jeszcze było? Czekolada! O nie, za dużo tej czekolady. Dobra, to też nie chcę patrzeć w ogóle na strukturę. Wezmę to w ogóle paznokciami. A! What? Ale dziwna. Ona jest trochę gorzka. Jakbym chciała zjeść mleczną czekoladę, to bym nie była zadowolona z tej. To jest na pewno podróba, to czuć po konsystencji, po tym, że jest taka miękka bardzo i po strukturze, mimo to, że wzięłam tak szybko, to i tak poczułam, że ona jest taka... No chyba, że to Milka, ale to bym się zdziwiła bardzo. Od razu czujesz po kęsie. O! O kurde. Ta też jakąś gorzkawą lekko zajeżdża. Ej, o co chodzi? To ja się pomyliłam. Tu jest jednak podróba, bo ona jest o wiele grubsza, a tu jest właśnie mm, oryginał Milki. Ani jednej, ani drugiej bym nie kupiła, ale chyba prędzej bym się schyliła jednak ku podróbie, jeżeli to jest podróba, ale wydaje mi się, że jest to podróba. Jednak tu było coś wygrawerowane. W smaku inne. Jedyne, co je łączy, to trochę ta gorzkawość. No to jest Milka, a to jest ta podróba lidlowska. Mhm. O kurczę, zdziwiłam się, że to jest Milka. Że Milka właśnie taki zwykły smak smakuje, w sumie nie jest za dobra. I strasznie gorzkawością zajechało na początku. Że chyba ta jest jednak lepsza, że tą bym chyba kupiła. Ej, no tak, wreszcie coś innego niż tą jebaną czekoladę, no. Pamiętajcie jednak, że wszystko, co powiem w tym filmie, jest moją opinią. Wiadomo, że wam mogły smakować inne rzeczy niż mi. Ciężko się pozbyć smaku czekolady. Myślę, że dobrym pomysłem, aby pozbyć się smaku czekolady, będą chipsiki. I so love this episode. Weźmy sobie randomowo, w ogóle tu raczej nie wyczuję po strukturze, no nie ma szans. Okej, próbuję.
Fajne, dobrze jest wyczuwana ta cebulka, ale one smakują troszkę bardziej jak top chipsy. Wydaje mi się, że to nie są oryginalne lejsy, ale tak czy siak są bardzo smaczne i w ogóle można je kupić, jeżeli mam rację. Drugi. No i tu, proszę Państwa, mamy prawowitego zwycięzcę, bo na pewno to są lejsy, a to jest na pewno podróba. Czuć to w smaku. Nie wiem, czy jakbym zaczęła od lejsów, to bym wyczuła, że to jest podróba, ale y, czuć totalnie, jest to inna zielona cebulka. Lejsy mają inną tą zieloną cebulkę. Akurat te smakują inaczej, ale też są strasznie dobre. Ja lubię właśnie taką zieloną cebulkę, także i te, i te bym zjadła. No, znowu zgadłam. Powiem tak, smak lejsów, no na pewno czuć. Może z innymi bym inaczej to czuła, tu akurat czułam. Jeżeli chodzi o wygląd, to mało się różnią, te są może bardziej takie, mniej mają skórki, te mają troszkę więcej skórki. Chyba już bardziej bym się skłoniła ku tym, bo też są dobre, a cena jest no o wiele mniejsza, praktycznie o połowę, bo te kosztowały około pięć złotych, a te pra- prawie dziesięć. Zobaczymy, czy ty zgadniesz, zamknij oczy.
Hmm?
Tu byłeś? Nie, nie, nie.
Yes, I do. Get over here!
Tu.
No, to są lejsy.
Ty tak serio?
O. No.
Nie. To nie są lejsy, to jest podróba.
Jak nie?
Stąd wziąłeś teraz. Ja ci zamieszałam, no.
Serio? To te są lepsze.
E, ogólnie to bardzo, bardzo czuć kolę już z tej perspektywy, co jestem. Na razie spróbuję bez węchu, po prostu łyk, łyk. Ciężkie. I tu, i tu czuć słodzik. To może trochę mniej smakowało. Dobra, to teraz już po węchu, po węchu też spróbuję. No ten ma bardziej intensywny zapach, tylko ten pachnie taką bardziej sztuczniejszą kolą. Nie no, to chyba nie może być kola, bo nie jest to za dobre. No to musi być kola, bo to jest dobre. To jest takie fajne, jak się pije. A to jest takie, że jak bierzesz najpierw łyka, okej, taka sama kola, ale jak to chwilę trzymasz w buzi, to już nie jest to samo. Bardzo szybko staje się takie sztuczne, jałowe, kwaśne wręcz trochę. A to ja sobie fajnie trzymam w buzi i sobie fajnie buzuję. Nie no, ale zdecydowanie, jakbym miała zgadywać, to wydaje mi się, że to jest Coca-Cola prawdziwa, a to jest podróba. Ej, jestem mega ciekawa. To jest chyba ta jedna rzecz, której nie, nie, nie byłam tak do końca pewna. Aczkolwiek i tak wydaje mi się, że raczej muszę mówić prawdę, bo nie może być tak, że kola będzie jakaś niedobra. No! Jezu, już, się, już myślałam, że to jest kola, bo tu pisało kola prawie w takiej samej czcionce, ale nie. No, no to dobrze, czyli człowieczeństwo jeszcze nie umarło, Coca-Cola smakuje dalej dobrze, a podróba Coca-Coli dalej smakuje niedobrze, a bynajmniej w sumie mało razy w życiu próbowałam, ale czuć, czuć naprawdę, czuć, że, że to jest po prostu gorsze w smaku. Dobra, a więc chyba jestem w to całkiem niezła, bo udało mi się zgadnąć wszystko. Jak dałam dla Piotrka, to nie zgadł chipsów, ale może dlatego, że po prostu bardziej mu smakowały te podróby, a naprawdę były dobre. Więc jeżeli chcecie więcej takich filmików, to dajcie znać w komentarzu, yy, zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie i do następnego. Ciao!